Człowiek, który przez ponad 20 lat dominował w środku pola Manchesteru United, zdobywał trofea i zachwycał trenerów i rywali, a mimo to wciąż pozostaje jednym z najbardziej niedocenionych piłkarzy w historii. W tym filmie pokażę jego karierę, największe sukcesy, porażki i życie poza boiskiem. Jeśli myślisz, że znasz legendy Premier League, przygotuj się poznać prawdziwego geniusza z Salford. Ale zanim zaczniemy, krótka rzecz. Jeśli interesują Cię historie piłkarzy, których wielkość nie zawsze widać w skrótach meczów i statystykach, zostaw suba na kanale i łapkę w górę pod tym filmem. A teraz lecimy z resztą historii. Nie był piłkarzem, który krzyczał swoją obecnością, nie prowokował, nie szukał kamer, nie budował wokół siebie medialnego wizerunku. A mimo to, kiedy schodził z boiska, nawet jego rywale wiedzieli, że właśnie mierzyli się z kimś wyjątkowym. Zinedine Zidane mówił o nim z ogromnym szacunkiem. Xavi przyznawał, że gdyby mógł wybrać jednego pomocnika z Premier League do gry u swojego boku, byłby to właśnie on. Sir Alex Ferguson, człowiek, który trenował największe gwiazdy światowej piłki, nazwał go najlepszym środkowym pomocnikiem swojej ery. Paul Scholes nigdy nie potrzebował rozgłosu, jego gra broniła się sama. Dla wielu kibiców pozostawał w cieniu bardziej medialnych kolegów z drużyny. Dla trenerów, piłkarzy i ekspertów był jednak kimś, bez kogo nie dało się zbudować wielkiej drużyny. Był zawodnikiem, który kontrolował mecz bez narzucania się widzowi, zawodnikiem, który widział boisko szybciej niż inni. To historia człowieka, który całe swoje piłkarskie życie związał z jednym klubem. Paul Scholes urodził się 16 listopada 1974 roku w Salford, w północno-zachodniej Anglii. Zaledwie kilka kilometrów od Old Trafford. Manchester United był obecny wszędzie, w rozmowach, na ulicach i na podwórkach. Jako dziecko Scholes nie wyróżniał się warunkami fizycznymi. Był raczej drobny, cichy i skupiony na sobie. Jednak bardzo wcześnie pokazał coś, czego nie da się zmierzyć testami wydolności. Grał z niezwykłym spokojem, jakby zawsze miał więcej czasu niż inni. Rzadko panikował pod presją, a piłka przy nodze była dla niego czymś naturalnym. Już wtedy potrafił przewidywać rozwój akcji i wybierać najlepsze możliwe rozwiązanie. To właśnie tam jego talent zaczął być zauważany przez skautów większych klubów. Nie był zawodnikiem, który błyszczał efektownymi dryblingami, zwracał uwagę czymś znacznie cenniejszym – decyzjami. W wieku 14 lat Paul Scholes dołączył do Akademii Manchesteru United jako zawodnik szkolny. Dla chłopaka z Salford było to spełnienie dziecięcego marzenia, ale jednocześnie początek bardzo wymagającej drogi. Akademia United na początku lat 90. słynęła z ogromnej konkurencji i wysokich wymagań. Każdy błąd mógł oznaczać koniec marzeń o profesjonalnej karierze. Scholes nie należał do najbardziej przebojowych osobowości, nie zabiegał o uwagę trenerów i nie wyróżniał się poza boiskiem. Jego sposób na przetrwanie był prosty – grać najlepiej jak potrafi. Z treningu na trening coraz wyraźniej było widać, że rozumie grę szybciej niż rówieśnicy. W tamtym okresie nie był jeszcze klasycznym środkowym pomocnikiem. Często występował bliżej ataku, odpowiadając za wykończenie akcji i zdobywanie bramek. Ta ofensywna przeszłość miała później ogromny wpływ na jego styl gry, zwłaszcza na słynne strzały z dystansu. Co istotne, Scholes od wczesnych lat zmagał się z problemami zdrowotnymi. W wieku 21 lat zdiagnozowano u niego astmę, chorobę, która u wielu zawodników mogłaby przekreślić karierę na najwyższym poziomie. W jego przypadku stała się kolejną przeszkodą, którą musiał nauczyć się kontrolować, a nie wymówką.
Umiejętność zarządzania wysiłkiem i inteligentne poruszanie się po boisku miały z czasem stać się jednym z jego największych atutów. Bez rozgłosu, bez presji mediów i bez wielkich deklaracji, Paul Scholes konsekwentnie piął się w hierarchii akademii. Nie wiedział jeszcze, że wkrótce stanie się częścią pokolenia, które na zawsze zmieni historię Manchesteru United. Na początku lat 90. Akademia Manchesteru United stała się miejscem, w którym dojrzewało wyjątkowe pokolenie piłkarzy. Sir Alex Ferguson od dawna wierzył, że przyszłość klubu musi opierać się na zawodnikach młodych, wychowanych w tym samym środowisku i rozumiejących filozofię United od podstaw. To była odważna wizja, zwłaszcza w czasach, gdy coraz więcej klubów stawiało na drogie transfery. Właśnie wtedy zaczęto mówić o grupie zawodników, która później przejdzie do historii jako Class of 92. W jej skład wchodzili Ryan Giggs, David Beckham, Gary i Phil Neville, Nicky Butt oraz Paul Scholes. Każdy z nich miał inny charakter i inne atuty, ale łączyło ich jedno. Wszyscy przeszli tę samą drogę od akademii do pierwszego zespołu. Wbrew temu, co mogłoby się wydawać dzisiaj, Paul Scholes nie był wówczas najbardziej rozpoznawalnym talentem tej grupy. Media znacznie częściej skupiały się na Ryanie Giggsie, który już jako nastolatek zachwycał kibiców, czy na Davidzie Beckhamie, którego wyróżniała precyzja stałych fragmentów i jego charyzma. Scholes pozostawał raczej w cieniu, skupiony wyłącznie na boisku. To jednak właśnie on robił ogromne wrażenie na trenerach. Scholes grał z niezwykłą dojrzałością jak na swój wiek. Potrafił zwolnić grę wtedy, gdy inni przyspieszali i przyspieszyć w momencie, gdy rywale się tego nie spodziewali. Jego największą siłą było rozumienie przestrzeni i czasu, co w piłce młodzieżowej zdarza się niezwykle rzadko. Przełomowym momentem dla całej grupy był sezon 91-92, kiedy młodzieżowa drużyna Manchester United sięgnęła po FA Youth Cup, pokonując w dwumeczu finałowym Crystal Palace. Dla klubu było to wyraźne potwierdzenie, że akademia funkcjonuje na najwyższym poziomie. Dla Scholesa był to sygnał, że znajduje się o krok od spełnienia marzeń. W tym turnieju nie błyszczał efektownymi zagraniami. Jego gra była spokojna, uporządkowana i niezwykle skuteczna. Trenerzy widzieli w nim zawodnika, który potrafi spajać drużynę, a nie tylko przyciągać uwagę pojedynczymi akcjami. Sir Alex Ferguson wielokrotnie podkreślał później, że już wtedy było jasne, iż Scholes ma wszystko, by grać na najwyższym poziomie. To właśnie w akademii ukształtował się jego piłkarski charakter. Skromność, pracowitość i pełne skupienie na grze stały się jego znakiem rozpoznawczym. Nie potrzebował motywacyjnych przemówień ani specjalnego traktowania. Wystarczyło dać mu piłkę. Gdy nadszedł moment, by wypuścić młodych zawodników do pierwszego zespołu, wielu ekspertów było sceptycznych. Stawianie na wychowanków w klubie tej wielkości wydawało się ryzykowne. Ferguson był jednak przekonany, że to właśnie ta grupa może stać się fundamentem przyszłych sukcesów. Paul Scholes, choć najmniej medialny z całej Class of 92, był jednym z najważniejszych elementów. Cichy, konsekwentny piłkarz był gotowy na kolejny krok, debiut w seniorskiej drużynie Manchester United. Wejście Paula Scholesa do pierwszego zespołu Manchester United nie było nagłym skokiem na głęboką wodę. Bardziej przypominało naturalne przejście do kolejnego etapu, na który był przygotowany od lat. Sir Alex Ferguson wprowadzał młodych zawodników stopniowo, dając im czas na adaptację do tempa i fizyczności seniorskiej piłki. Scholes zadebiutował w pierwszej drużynie 21 września 1994 roku w meczu Pucharu Ligi przeciwko Port Vale, strzelając dwa gole w wygranym przez United meczu 2-1.
Kilka dni później pojawił się także w Premier League. Miał wtedy zaledwie 19 lat, ale na boisku nie było widać nerwowości typowej dla debiutantów. Grał prosto, odpowiedzialnie i z dużym spokojem. Sezon 94-95 był dla Manchesteru United wyjątkowo trudny. Po odejściu kilku doświadczonych zawodników Ferguson postawił na młodzież, co spotkało się z ostrą krytyką ze strony mediów. Pojawiły się głosy, że klub zbyt wcześnie oddaje odpowiedzialność w ręce niedoświadczonych piłkarzy. Paul Scholes znalazł się w samym środku tej dyskusji. United ostatecznie nie zdobyło wtedy mistrzostwa, ale dla Scholesa był to czas intensywnej nauki. Z każdym kolejnym występem coraz lepiej odnajdywał się w realiach Premier League, która w tamtym okresie była ligą niezwykle fizyczną i bezkompromisową. Mimo to potrafił się odnaleźć, bazując nie na sile, lecz na inteligencji i technice. Prawdziwy przełom przyszedł w sezonie 95-96. Manchester United wrócił na szczyt, zdobywając Mistrzostwo Anglii i Puchar Anglii, kompletując historyczny dublet. Scholes nie był jeszcze centralną postacią zespołu, ale coraz częściej pojawiał się w kluczowych momentach spotkań. Jego gra stawała się dojrzalsza, a decyzje coraz pewniejsze. Sezon później w rozgrywkach 96-97 Paul Scholes zrobił kolejny krok naprzód. Strzelił 10 bramek w Premier League, co jak na pomocnika było bardzo solidnym wynikiem. Manchester United ponownie sięgnął po mistrzostwo, a Scholes zaczął być postrzegany jako jeden z najbardziej obiecujących młodych piłkarzy w Anglii. W tym okresie ukształtowały się cechy, które będą towarzyszyć mu przez całą karierę. Grał szybko, często na jeden kontakt, unikał niepotrzebnych driblingów i doskonale odnajdywał się w przestrzeni między liniami. Coraz częściej decydował się także na strzały z dystansu, które z czasem staną się jego znakiem rozpoznawczym. Paul Scholes nie potrzebował wielkich słów ani demonstracyjnych gestów. Jego pozycja w drużynie rosła w ciszy, mecz po meczu. Manchester United wchodził właśnie w okres dominacji, a Scholes niemal niezauważalnie stawał się jednym z filarów zespołu, a to był dopiero początek. Pod koniec lat 90. Manchester United wszedł w okres, który na zawsze zapisał się w historii klubu. Drużyna Sir W tym czasie Paul Scholes przestał być młodym wychowankiem walczącym o miejsce w składzie. Stał się jednym z najważniejszych elementów zespołu. Jego rola na boisku ewoluowała. Początkowo występował bliżej bramki rywala, często jako ofensywny pomocnik lub cofnięty napastnik. Z biegiem lat coraz częściej przesuwano go głębiej do środka pola. To właśnie tam jego piłkarska inteligencja była najbardziej widoczna. Scholes nie potrzebował wielu kontaktów z piłką, by kontrolować przebieg meczu. Wiedział, kiedy przyspieszyć grę, a kiedy ją uspokoić. W środku pola Manchester United stworzył z Royem Keanem duet niemal idealny. Keane odpowiadał za intensywność, agresję i walkę, natomiast Scholes za rytm, precyzję i kreatywność. Ich współpraca była fundamentem sukcesów zespołu. Jeden zabezpieczał, drugi budował. Jeden narzucał fizyczność, drugi myślał kilka podań do przodu. Najlepszym symbolem tamtego okresu był sezon 98-99, zakończony historycznym potrójnym triumfem, Mistrzostwem Anglii, Pucharem Anglii i Ligą Mistrzów. Scholes odegrał w tych rozgrywkach kluczową rolę, szczególnie w środku pola, gdzie jego spokój i dokładność pozwalały drużynie zachować kontrolę nawet w najtrudniejszych momentach.
Ironią losu pozostaje fakt, że nie wystąpił w finale Ligi Mistrzów z powodu zawieszenia za kartki. Był jednym z architektów drogi do finału, lecz zabrakło go w meczu, który przeszedł do historii. To jeden z tych momentów, które doskonale oddają charakter jego kariery. Ogromny wpływ, często bez pełnego blasku reflektorów. W kolejnych latach Scholes stał się niekwestionowanym liderem środka pola. Jego styl gry dojrzewał wraz z wiekiem. Coraz rzadziej pojawiał się pod polem karnym rywala, a coraz częściej operował głęboko, dyktując tempo spotkań długimi, precyzyjnymi podaniami. Potrafił jednym zagraniem zmienić stronę gry lub otworzyć przestrzeń, której wcześniej nikt nie widział. To właśnie w tym okresie zyskał ogromny szacunek wśród rywali. Wielcy piłkarze tamtych lat wielokrotnie podkreślali, że gra przeciwko Scholesowi była wyjątkowo trudna. Nie dlatego, że był szybki czy silny, ale dlatego, że niemal zawsze było krok przed przeciwnikiem. Zanim rywal zdążył doskoczyć, piłka była już w innym miejscu. Paul Scholes był sercem zespołu, który dominował w Anglii przez ponad dekadę. Nie był kapitanem w formalnym sensie, ale jego obecność na boisku dawała drużynie stabilność i pewność. Gdy grał, Manchester United funkcjonował płynniej, gdy go brakowało, środek pola tracił równowagę. To był szczyt jego kariery klubowej, okres, w którym stało się jasne, że Scholes nie jest tylko dobrym piłkarzem jednego klubu, jest zawodnikiem, który na trwale wpisał się w historię światowego futbolu, nawet jeśli robił to w ciszy. Kariera reprezentacyjna Paula Scholesa od samego początku układała się inaczej niż jego droga klubowa. W Manchesterze United był centralną postacią środka pola, zawodnikiem, wokół którego budowano grę. W reprezentacji Anglii przez długie lata nie potrafiono znaleźć dla niego równie naturalnej roli. Scholes zadebiutował w seniorskiej reprezentacji Anglii w 1997 roku. Szybko stał się regularnym członkiem kadry i brał udział w najważniejszych turniejach międzynarodowych przełomu wieków. Wystąpił na Mistrzostwach Świata 98, a także na Mistrzostwach Europy 2000 i 2004. Był obecny, grał dużo, ale rzadko miał wpływ na grę porównywalny z tym, który prezentował w klubie. Jednym z głównych problemów była jego pozycja na boisku. W kadrze Anglii Scholes często występował na lewym skrzydle lub w roli, która nie pozwalała mu w pełni kontrolować środka pola. Trenerzy próbowali dopasować go do istniejącej już struktury zespołu, zamiast budować ją wokół jego największych atutów. W efekcie Anglia miała na boisku jednego z najlepszych środkowych pomocników świata, ale nie zawsze potrafiła z niego skorzystać. Mimo to Scholes potrafił zaznaczyć swoją obecność w narodowych barwach. Zdobył 14 bramek w 66 występach, a jego gole często były efektem uderzeń z dystansu lub inteligentnych wejść w pole karne. Na Mistrzostwach Europy w 2004 roku był jednym z najskuteczniejszych zawodników Anglii, choć drużyna ponownie odpadła przed decydującą fazą turnieju. Wraz z kolejnymi latami narastała frustracja. Scholes coraz częściej odczuwał różnicę pomiędzy swoją rolą w klubie a tą w reprezentacji. W Manchesterze był liderem środka pola, a w Anglii często jednym z wielu elementów układanki, która nie do końca działała. W 2004 roku, mając zaledwie 29 lat, podjął decyzję o zakończeniu kariery reprezentacyjnej. Była to decyzja zaskakująca dla kibiców, ale zrozumiała dla tych, którzy znali jego charakter. Scholes nigdy nie grał dla prestiżu czy statystyk. Jeśli czuł, że nie może dać drużynie tego, co najlepsze, wolał się wycofać. Skupił się w pełni na grze w Manchester United, gdzie jego znaczenie było niepodważalne. Dziś jego kariera w reprezentacji Anglii często jest przywoływana jako przykład niewykorzystanego potencjału.
Wielu ekspertów zgodnie twierdzi, że w innym systemie z inną wizją gry Paul Scholes mógł stać się jednym z najważniejszych piłkarzy w historii angielskiej kadry. Zamiast tego pozostał symbolem piłkarza, który w klubie osiągnął absolutny szczyt, ale na arenie międzynarodowej nigdy nie otrzymał idealnych warunków do rozwoju. To właśnie ten kontrast sprawia, że jego historia w reprezentacji Anglii jest tak interesująca. Pokazuje, jak ogromne znaczenie w futbolu ma nie tylko talent, ale również kontekst, system i zaufanie trenera. Choć kariera Paula Scholesa była pełna sukcesów i trofeów, nie była pozbawiona trudnych momentów. Wręcz przeciwnie. To właśnie porażki i ograniczenia w dużej mierze ukształtowały jego charakter i sposób gry. Scholes nigdy nie był piłkarzem idealnym i sam doskonale zdawał sobie z tego sprawę. Jedną z jego największych słabości była dyscyplina. Grając w środku pola często balansował na granicy agresji i spóźnionych interwencji. W efekcie przez całą karierę zebrał około 120 żółtych kartek i 10 czerwonych. Nie wynikało to z boiskowej brutalności, chociaż potrafił grać twardo, lecz raczej z faktu, że z czasem brakowało mu szybkości, by skorygować ustawienie bez faulu. Sam Scholes wielokrotnie przyznawał, że wślizgi nigdy nie były jego mocną stroną. Najbardziej bolesnym momentem związanym z kartkami był sezon 98-99 i zawieszenie, które wykluczyło go z finału Ligi Mistrzów. Choć Manchester United sięgnął po trofeum w dramatycznych okolicznościach, Scholes oglądał ten mecz z trybun. Dla zawodnika, który odegrał kluczową rolę w drodze do finału, była to ogromna osobista porażka. Nie mówił o tym wiele, ale dla niego to był jeden z najbardziej gorzkich momentów w karierze. Scholes musiał wyjątkowo dbać o regenerację i formę, co z biegiem lat stawało się coraz trudniejsze. Bywały też okresy, w których jego rola w zespole była kwestionowana. Zmiany taktyczne, nowe transfery i rosnąca konkurencja sprawiały, że z czasem schodził na dalszy plan. Nigdy jednak nie odpowiadał na to publicznymi deklaracjami czy niezadowoleniem okazywanym mediom. Jego reakcją była zawsze gra, solidna, odpowiedzialna i podporządkowana drużynie. Scholes nie był piłkarzem, który błyszczał w każdym meczu. Zdarzały się spotkania, w których był niemal niewidoczny. Paradoks polegał na tym, że właśnie wtedy jego wpływ na grę bywał największy. Kontrolował tempo, ustawiał się we właściwych miejscach i pozwalał innym zawodnikom rozwinąć skrzydła. Dla części kibiców było to trudne do zauważenia, ale dla trenerów i kolegów z drużyny bezcenne. Te wszystkie niedoskonałości sprawiły, że Paul Scholes nigdy nie był piłkarzem jednowymiarowym ani wyidealizowanym. Jego wielkość nie polegała na braku błędów, lecz na umiejętności ich akceptowania i ciągłego dostosowywania swojej gry. Zamiast walczyć z ograniczeniami, nauczył się je omijać inteligencją i doświadczeniem. To właśnie dlatego mimo upływu lat pozostawał kluczową postacią Manchesteru United. Nie dlatego, że był najszybszy czy najsilniejszy, ale dlatego, że potrafił wyciągnąć maksimum z tego, co miał. A w futbolu na najwyższym poziomie jest to jedna z najrzadszych i najbardziej cenionych umiejętności. W przypadku Paula Scholesa statystyki nigdy nie opowiadały całej historii. A jednak gdy spojrzeć na nie z dystansu, pokazują skalę jego kariery i regularność, jaką bardzo rzadko spotyka się w nowoczesnym futbolu. Całą seniorską karierę klubową spędził w jednej drużynie, Manchesterze United. W barwach Czerwonych Diabłów rozegrał 718 oficjalnych spotkań, Jak na środkowego pomocnika są to liczby imponujące, zwłaszcza że przez znaczną część kariery grał głęboko w środku pola, daleko od bramki rywala. Jeszcze większe wrażenie robi lista trofeów. Paul Scholes sięgnął po 11 mistrzostw Anglii, co stawia go w gronie najbardziej utytułowanych piłkarzy w historii Premier League. Do tego dołożył 3 puchary Anglii, 2 puchary Ligi, a także 2 triumfy w Lidze Mistrzów w 1999 i w 2008 roku. Był również częścią zespołu, która zdobyła klubowe Mistrzostwa Świata w 2008 roku. To, co wyróżniało Scholesa na tle innych zawodników, to jego wpływ na grę w najważniejszych momentach. Nie zawsze był tym, który strzelał decydującego gola, ale bardzo często był tym, który kontrolował mecz wtedy, gdy presja była największa. Jego obecność na boisku przekładała się na stabilność całego zespołu. W reprezentacji Anglii rozegrał 66 spotkań, zdobywając 14 bramek. Choć nie jest to dorobek porównywalny z jego osiągnięciami klubowymi, warto pamiętać, że przez długi czas grał tam poza swoją naturalną pozycją. Mimo to pozostał zawodnikiem, który potrafił przesądzać o losach meczu jednym uderzeniem z dystansu lub jednym inteligentnym podaniem. Indywidualnie Scholes rzadko pojawiał się na podium plebiscytów popularności. Nigdy nie był typem piłkarza, który zbierał nagrody za efektowność, a jednak regularnie trafiał do zestawień najlepszych pomocników ligi, a jego nazwisko było wymieniane z ogromnym szacunkiem przez rywali i trenerów. Te liczby pokazują coś jeszcze, niezwykłą długowieczność. Przez ponad 15 lat utrzymywał się na najwyższym poziomie, dostosowując swój styl gry do wieku i zmieniających się realiów futbolu. Gdy tracił dynamikę, zyskiwał jeszcze większą precyzję. Gdy brakowało szybkości, nadrabiał ustawieniem i doświadczeniem. W świecie, w którym kariera piłkarza coraz częściej opiera się na transferach i krótkich kontraktach, Paul Scholes pozostał symbolem wierności jednemu klubowi i jednej filozofii gry. Jego statystyki nie krzyczą, nie dominują nagłówków, ale w połączeniu z trofeami mówią jasno. Był fundamentem jednej z największych drużyn w historii futbolu. Po sezonie 2010-11 Paul Scholes po raz pierwszy ogłosił zakończenie piłkarskiej kariery. Miał wtedy 36 lat i za sobą kilkanaście lat gry na najwyższym poziomie. Setki meczów oraz kolejne mistrzostwo Anglii. Decyzja nie była zaskoczeniem, jego rola w zespole stopniowo się zmniejszała, a ciało coraz częściej przypominało o upływie czasu. Scholes odszedł w typowy dla siebie sposób, bez wielkich pożegnań, konferencji prasowych i emocjonalnych deklaracji. Po prostu uznał, że nadszedł odpowiedni moment. Sir Alex Ferguson mówił później, że choć rozumiał tę decyzję, odczuwał ogromną pustkę w środku pola. Brakowało zawodnika, który potrafiłby kontrolować tempo gry w najtrudniejszych momentach. Kilka miesięcy później okazało się, że Manchester United odczuwał jego nieobecność bardzo mocno. Sezon 2011-12 nie układał się zgodnie z planem, a w środku pola brakowało spokoju i doświadczenia. Ferguson, znany z odważnych decyzji, zwrócił się wtedy do Scholesa z pytaniem, które miało przejść do historii. W styczniu 2012 roku Paul Scholes niespodziewanie wrócił do gry. Miał już 37 lat i nie przechodził pełnego okresu przygotowawczego, mimo to jego powrót natychmiast odmienił oblicze zespołu.
Już w pierwszych występach było widać, że jego piłkarska inteligencja nie zniknęła ani na moment. Choć Manchester United ostatecznie przegrał walkę o Mistrzostwo Anglii w sezonie 2011-2012, obecność Scholesa w drużynie miała ogromne znaczenie. Dla młodych zawodników był przewodnikiem, a dla całego zespołu stabilizatorem gry. W kolejnym sezonie 2012-13 United sięgnęło po Mistrzostwo Anglii, a Scholes dołożył do tego swoją cegiełkę, pełniąc rolę doświadczonego mentora. Po zakończeniu sezonu 2013, który był jednocześnie ostatnim sezonem Sir Alexa Fergusona na ławce trenerskiej, Paul Scholes definitywnie zakończył karierę piłkarską. Tym razem bez powrotów i bez niedomówień. Zamknął rozdział, który trwał niemal dwie dekady. Jego historia pokazuje, że prawdziwa klasa nie znika wraz z wiekiem. Scholes wrócił nie dlatego, że chciał jeszcze raz poczuć blask reflektorów, lecz dlatego, bo drużyna go potrzebowała. I właśnie w tym tkwi esencja jego kariery. Zawsze stawiał futbol i zespół ponad wszystko inne. Paul Scholes przez całą karierę konsekwentnie trzymał się z dala od blasku fleszy. W czasach, gdy wielu piłkarzy budowało swoją markę poza boiskiem, on wybierał prywatność i normalność. To podejście nie zmieniło się również po zakończeniu kariery. Scholes jest człowiekiem rodzinnym, od lat związany ze swoją żoną Claire, z którą ma trójkę dzieci. Jednym z ważniejszych tematów w jego życiu prywatnym była choroba syna, który zmaga się z cukrzycą typu pierwszego. Scholes nigdy nie wykorzystywał tej historii medialnie, ale wielokrotnie podkreślał, jak bardzo wpłynęła ona na jego podejście do życia i futbolu. Wsparcie rodziny zawsze stawiał wyżej niż piłkarską karierę. Po odwieszeniu butów na kołek nie zniknął całkowicie z piłkarskiego świata. Przez krótki czas pracował w strukturach szkoleniowych Manchester United, pełniąc rolę trenera w akademii. Było to naturalne przedłużenie jego kariery, przekazywanie wiedzy młodym zawodnikom bez potrzeby stawania w centrum uwagi. Jednak praca trenerska na co dzień nie była czymś, co go w pełni pochłonęło. Znacznie bardziej widoczna stała się jego obecność w mediach. Scholes regularnie pojawia się jako ekspert piłkarski m.in. w brytyjskich programach telewizyjnych. Jego wypowiedzi, podobnie jak styl gry, są konkretne, bezpośrednie i często bezkompromisowe. Nie unika krytyki, ale też nie szuka kontrowersji na siłę. Gdy zabiera głos, robi to dlatego, że ma coś do powiedzenia. W 2019 roku Scholes spróbował swoich sił w roli pierwszego trenera, obejmując stanowisko w Oldham Athletic, klubie, którego był współwłaścicielem. Było to dla niego trudne doświadczenie i trwało zaledwie kilkanaście spotkań. Sam przyznał później, że codzienna praca menadżera nie była tym, czego oczekiwał. Ta decyzja tylko potwierdziła, że Scholes zawsze pozostawał wierny sobie. Jeśli coś nie pasowało do jego charakteru, potrafił się wycofać. Poza piłką prowadzi spokojne życie z dala od medialnego szumu. Często podkreśla, że najważniejsza jest dla niego rodzina i zwyczajne codzienne sprawy. Nie zabiega o uwagę, nie kreuje wizerunku legendy. Paradoksalnie to właśnie ta skromność sprawia, że jego postać budzi tak duży szacunek. Paul Scholes po zakończeniu kariery nie próbował udowadniać światu, kim był. Jego osiągnięcia zrobiły to za niego. Pozostał sobą, był piłkarzem, który kocha futbol, ale nie pozwala, by futbol zdominował całe jego życie. Paul Scholes nigdy nie był piłkarzem, który zabiegał o uwagę. Nie szukał poklasku, nie budował marki osobistej i nie dominował nagłówków gazet. A mimo to, gdy dziś mówi się o najlepszych pomocnikach swojej generacji, jego nazwisko pojawia się niemal zawsze. Często wypowiadane z większym szacunkiem przez rywali niż przez własnych kibiców. Jego dziedzictwo zaczyna się od stylu gry. Scholes był uosobieniem piłkarskiej inteligencji.
Nie opierał się na szybkości czy sile fizycznej, lecz na czytaniu gry, precyzji podań i umiejętności kontrolowania tempa meczu. W erze coraz bardziej atletycznego futbolu potrafił narzucić swój rytm i zmusić przeciwników do gry na jego warunkach. To właśnie dlatego tak wielu wybitnych piłkarzy i trenerów wypowiadało się o nim z podziwem. Zinedine Zidane, Xavi, Andrea Pirlo czy Pep Guardiola wielokrotnie wskazywali Scholesa jako jednego z najlepszych pomocników, z jakim mieli do czynienia lub których obserwowali. Dla ludzi futbolu był piłkarzem kompletnym, kimś, kto rozumiał grę głębiej niż większość. Jego wpływ na Manchester United jest trudny do przecenienia. Był pomostem między kolejnymi generacjami, łącząc erę Class of 92 z późniejszymi sukcesami klubu. Niezależnie od zmian kadrowych, systemów czy wieku, Scholes pozostawał punktem odniesienia w środku pola. Gdy był na boisku, drużyna grała spokojniej, mądrzej i pewniej. Co ciekawe, jego wielkość często dostrzegana była dopiero z perspektywy czasu. Wielu kibiców doceniło go w pełni dopiero wtedy, gdy zakończył karierę i gdy Manchester United zaczął odczuwać brak piłkarza o podobnym profilu. Scholes nie miał oczywistego następcy, bo takich zawodników po prostu się nie produkuje masowo. Jego historia pokazuje, że piłkarska legenda nie zawsze musi być głośna. Czasem rodzi się z konsekwencji, skromności i codziennej pracy na najwyższym poziomie. Scholes był piłkarzem, którego najlepiej rozumieli ci, którzy sami grali w piłkę. Zawodnikiem dla trenerów, pomocników i ludzi, którzy wiedzą, jak trudne jest kontrolowanie meczu przez 90 minut. Na koniec pozostaje pytanie, czy Paul Scholes był niedoceniany? Być może, ale jednocześnie był jednym z tych piłkarzy, których prawdziwa wartość nie zależy od nagród czy medialnego szumu. Jego miejsce w historii futbolu jest pewne, jako jednego z najinteligentniejszych i najbardziej wpływowych pomocników swojej epoki. Jeśli ten materiał pomógł Ci lepiej poznać historię Paula Scholesa, to zostaw komentarz, subskrypcję na kanale i łapkę w górę pod tym filmem. A na dzisiaj to tyle. Na razie.